PolskidreamPRO, nagrywamy Minecraft Manhunt, ale tego. W ogóle nie wiem, co mój łowca tam robi, tepam go tu.
Kurwa!
Dobra, ogólnie jest tego. E, moim łowcą to Kew, jest Kewuś dwa tysiące dwadzieścia.
Elo, mordeczko?
I coś mi buguje, więc nie mogę włączyć muzyki. Poczekajcie.
Ej.
Dobra, widzowie, tak jak już mówiłem, tak jak już mówiłem, będziemy nagrywać Manhunta. Coś tu mi się spieprza. Kurwa mać. Czemu nie mogę nic nagrać? Zamknij mordę.
A ty przeklinasz na odcinkach, serio?
Możliwe. Yy, dobra, no to jesteśmy w netherze. Dobra.
Ej, wiesz mi, że wiesz, że łódki nie mam, prawda?
Dobra, możesz gadać, Adrian.
Wiesz, że ma... Wiesz, że masz, wiesz, że masz drewno, więc możesz to zrobić. Prawda?
Okej, możemy gadać.
A wiesz, że bycie cicho jest bardzo te, do, dobrym sposobem na wpierdol.
I może teraz, może to coś gadać. Bo może jakąś muzykę. Nie wiem.
Dobra, wiecie co, ja mam to gdzieś. No ale nie włączaj nawet muzyki, nawet nie próbuj mi na, na odcinku.
To czemu, to czemu ty klinasz na odcinku?
Bo mogę. Bo mogę.
I a, to, i tak się jak ten, ten, potem tak się jak nikt, nikt jej nie kazał.
Nie, ja nawet nie wiem, gdzie ty te w tej chwili jesteś.
E, no, fajnie. No i dobrze, że nie wiesz, gdzie ja jestem, bo ja cię, ja nawet nie, nie widzę twojego niku. A czy ty zeszłeś łódką, czy nie?
Co?
Czy ty schodziłeś łódką, czy nie? O, tak.
Gdzieś ty poszedł.
No ja tam, jak zeszłem łódką, no to ja tam dalej jestem ogólnie.
Co?
Ja tam, gdzie zeszłem łódką, to tam dalej jestem. Dobra, widzowie, widzimy się, jak łowca do mnie przyjdzie.
Aha! Złożyłem się jak to moja wypłata.
<laughs> Ej, on wyleciał jak wypłata normalnie. Dobra, widzowie, miałem już kończyć.
Eee, ty miałeś tepnąć, a nie ja.
Co? <laughs>
Sam siebie poskładałem.
No bo trzeba uważać przy tych łódkach. A po co mi łódki? Tego nie wiem w netherze. Może jestem Dreamem, może nie jestem. Raczej nie jestem.
No i dupa, będę musiał sobie kolejną zrobić.
No, <laughs> ja, ja mam całe kół w tych łódkach.
Dobra, ogarnąłem sobie w końcu tą zasraną łódkę.
O, to zapis, pozdro.
Lecę. Nie. O, zapis.
Gdzieś.
A ty Mendo.
Ja to jakiejś muzyki.
Elo, wiesz gdzie ja poszłem? Ej, widziałeś mnie? Ej, dobra, nie gadajcie widzowie, że tym, tym czymś go zgubiłem. Ej, Kevin, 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 zrobię łódki se po lawie, zrobię łódki po lawie, ski. Ale nie mam pla- planu. Dobra, teraz albo nigdy. Please, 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 please. Ej, ogólnie jest przypał, bo... No. Łowca mnie goni. W ogóle miał, miałem spokojny, bo na początku dałem spokojny, ale miałem włączyć normalny i nie włączyłem, widzowie, co sorry. Nie mam planu, widzowie, co zrobić w ogóle. Albo mam plan. Nawet nie wiem, czy mam plan, czy mogę coś zrobić teraz.
Złapię cię.
Fuck.
Głośnik.
Głośnik?
Ej, no, głośnik. Mogę ci podmienić do głośnika.
Jestem, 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 jestem za tobą, jestem za tobą. Aha. Jezu!
Dobra! Ej, widzowie, teraz nawet nie wiem, co mam robić. Mam taki stres. Taki stres mam, bo ten, bo przecież portal, portale są na samym spa, na spawnie.
I cały Manhunt do dupy.
Czemu cały manhunt do dupy?
Bo Alan się odezwał.
No, mam to gdzieś, go wytnę.
Ja po prostu się złapałem o ten drewno.
Ej, widzowie, plan szybko.
Po Manhuncie?
E, nie po manhuncie, no bo ja go wytnę, postaram się go wyciąć, jakby co. Tylko mnie teraz dać w tym netherze, nie? Muszę sobie dorobić łódki.
Ja myślę, że gdzieś ty jesteś w twierdzy albo w innym gównie.
Nie jestem w żadnej twierdzy, od razu mówię.
Aha.
Nie
To w
Ej, mogę włączyć
tu!
takim razie gdzie ty jesteś, nie?
głośnik?
Dobra.
Czekaj, włączam głośnik do telefonu.
O, muzyczka fajna się teraz włączyła też.
Włączam głośnik.
No, ale co było już... Kevin, jakby Manhunt nie jest do dupy.
Włączyłem. Włączyłem głośnik.
Kevin, Manhunt nie jest jeszcze do dupy, ale ucisz Alana, bo tego. Bo zaraz będzie.
To jest normalnie. Czekaj. Idę po... Może głośnik jakiś.
Witaj.
Easy, elo.
A to to nie działa.
Pali się.
Aha, to się gówno pali. Przejdę sobie inną stronę.
Którędy to nie idzie? Nie wiem właśnie, co widzowie teraz robić mam.
Witaj. Cześć. No nie! No nie! No kurwa! Pieprzona lawa!
A ja ty wiesz, <laughs> że jakby ja też prawie zdechłem. Ja dalej jestem tam w netherze i jeszcze do mnie nawala gaz. Fajnie. Pięknie dosłownie. Ja widzę twój nick X D.
Głośnik gazet.
A znowu puści muzykę, ja to wiem.
No.
On puszcza muzykę, żeby mnie wkurzyć, nie?
No.
Bo ci się to chociaż raz nie udało. O, nie udało ci się.
G G, widzowie.